Rozmowa dnia.
Dzień dobry ponownie, a ze mną w studiu jest szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, generał Wiesław Kukuła. Dzień dobry, panie generale.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Amerykański sekretarz wojny powiedział ostatnio, mamy rok 1939 albo, mam nadzieję, rok 1981. Czy dowódcy wojskowi lubią takie historyczne porównania?
Bardzo. I to jest bardzo dobre porównanie, bo tak naprawdę wszystko dzisiaj zależy od naszej postawy. Od to, czy zdołamy przeciwnika odstraszyć, czy też przeciwnie, zachęcimy go do agresji.
Sekretarz wojny miał na myśli, że albo jesteśmy w czasie przedwojennym, albo u szczytu zimnej wojny.
Szczerze powiedziawszy, to zawsze jesteśmy w czasie przedwojennym, bo również czas zimnej wojny był takim czasem przedwojennym. To jest kwestia zarządzania tym czasem przedwojennym, budowania tak zwanej skutecznej polityki odstraszania. W dużej mierze opartej na naszych zdolnościach obronnych, ale również na postawie obywateli.
To od czego zależy to, jaki okres historyczny będzie tym naszym, ten przedwojenny albo ten zimnowojenny?
Właśnie od tego, jakie będą nasze postawy, czy jako społeczeństwo, jako państwo, czy jako państwa NATO, postawiamy zdecydowany odpór, zbudujemy w zasadzie zimną wojnę 2.0, czyli doprowadzimy do tego, że będziemy silnie inwestować w zdolności obronne i jasno zasygnalizujemy, że każdy atak na państwa NATO lub na nasze terytorium będzie się wiązał ze zdecydowaną odpowiedzią i z wielkim ryzykiem dla potencjalnego agresora, czyli Federacji Rosyjskiej.
Panie generale, a może mamy rok 1940? Może ta wojna już trwa, tylko po prostu wygląda inaczej niż w ubiegłym wieku. Patrzmy na historię z ostatnich godzin. Uszkodzenie torowiska na trasie Dęblin-Warszawa. Rząd podejrzewa dywersję, ładunek wybuchowy.
Nie, jeśli ktoś był na wojnie, to wie, że to, co dzisiaj mamy, to nie jest wojna. To jest rzeczywiście stan przedwojenny lub coś, co potocznie nazywamy wojną hybrydową. I rzeczywiście wszystko wskazuje na to, że to zdarzenie może mieć cechy tutaj dywersji. Poczekajmy jeszcze na ostateczne stanowisko ministra spraw wewnętrznych i administracji w tej sprawie, ale z naszego wojskowego punktu widzenia wszystko na to wskazuje.
Co dowódcy podpowiada taka seria zdarzeń, seria cyberataków, seria ataków dywersji? To znaczy, że adwersarz chce czego?
Adwersarz rozpoczął czas przygotowania do wojny. Buduje tutaj pewne środowisko, które ma doprowadzić do jakby podważenia zaufania społeczeństwa do rządu, do podstawowych organów, takich jak siły zbrojne, jak policja, doprowadzić do stworzenia warunków dogodnych do potencjalnego prowadzenia agresji na terytorium Polski.
Czyli to znów jest cecha tego roku 39.
Raczej tak. To jest typowe dla roku 39, ale w zasadzie poprzedzało wiele konfliktów zbrojnych, jak również poprzedzało lub miało miejsce w czasach, kiedy do tych konfliktów zbrojnych nie doszło. Jeszcze raz podkreślam, najważniejsza dzisiaj jest nasza postawa, nasza reakcja.
Są tacy, którzy twierdzą, że powinniśmy się po prostu dać sprowokować i odpowiedzieć w podobny sposób. Czy demokracje muszą działać inaczej?
Demokracja jest najwyższą wartością dla nas i musimy działać inaczej. Co nie znaczy, że jesteśmy bezbronni i myślę, że jesteśmy w stanie odpowiadać symetrycznie lub asymetrycznie na tego typu zagrożenia na różne sposoby. Dysponujemy całą pulą odpowiedzi w tym zakresie i po prostu to jest kwestia decyzji o ich stosowaniu lub niestosowaniu.
Ostatnio wyświetliło mi się powiadomienie w komórce, że mogę już zapisać się do programu w gotowości w aplikacji mObywatel. Liczy pan na to, że wiele osób kliknie w to powiadomienie?
Już nie tyle liczę, co już wiem, że to się stało, bo 17 tysięcy Polaków zdecydowało się to zrobić. To niesamowita wartość, zwłaszcza że dopiero otwarliśmy program pilotażowy, którego celem nawet nie była duża ilość szkoleń, tylko raczej wyciągnięcie wniosków, które umożliwią nam rozwój tego programu w przyszłości i wyciągnięcie wniosków, które uczynią ten program jeszcze bardziej efektywny na bazie pewnych opinii jego uczestników. Więc Polacy odpowiedzieli nawet lepiej niż oczekiwaliśmy, za co bardzo dziękuję wszystkim osobom, które dzisiaj kierują do nas informacje, że niestety nie udało im się znaleźć na listach głównych szkolenia, znaleźli się na listach rezerwowych. Ja tylko przypomnę jeszcze raz, to jest tylko pilot. W przyszłym roku będzie zwielokrotnione to szkolenie i praktycznie każdy z Państwa będzie miał możliwość wzięcia udziału w tego typu szkoleniach.
Te szkolenia rozpoczną się 22 listopada. Czy to naprawdę zmieni nasz potencjał obronny? Czy dla pana jako dowódcy to zmienia położenie Polski, że te 17 tysięcy osób się zgłosiło?
To chodzi o to, że to jest tylko pierwszy krok 17 tysięcy, a my rozpoczynamy proces, który ma jakby na nowo zdefiniować naszą politykę odstraszania. Przypomnę, na to składa się odporne społeczeństwo i silne siły zbrojne. I z tej perspektywy jako wojskowi musimy pamiętać, że siły zbrojne, które nie są osadzone na odpornym społeczeństwie, na odpornej infrastrukturze państwa, nie wygrają, nie obronią żadnej wojny, a w tym kontekście również nie zapewnią dostatecznego odstraszania, bo muszę przypomnieć państwu, że naszym zasadniczym celem jest to, co zrobił prezydent Reagan, który w 1981 roku zapoczątkował program Gwiezdnych Wojen, doprowadzenie do tego, aby skutecznie odstraszyć potencjalnego agresora. Dlatego dzisiaj nasz najważniejszy cel to przede wszystkim odstraszaj, a jeśli dojdzie do wojny, to zwyciężaj.
Czyli to szkolenie jest jednym z tych elementów, które ma sprawić, że będziemy mieli rok 81, a nie 39.
Dobrze pan to osadził. Właśnie tak powinniśmy na to patrzeć, bo jeszcze raz podkreślam, to nasze postawy zdecydują o tym, czy nasz agresor uzna, że nasza słabość go ośmiela, czy też przeciwnie odstrasza. Dlatego tak ważne jest zgłaszanie się na tego typu szkolenia i tak ważne jest budowanie kompetencji cywilnych.
Rozmawiałem z byłymi dowódcami wojskowymi, którzy twierdzą, że każdy polityk, który twierdzi, że nie potrzebujemy Obowiązkowego poboru, mówi nieprawdę. Zgodzi się pan?
Nie, nie do końca. Dzisiaj przede wszystkim pamiętajmy, że naszą strategią jest budowanie potencjału sił zbrojnych na tak zwanym zaciągu ochotniczym. Ale też może to uporządkuję i wyjaśnię. Są dwa takie podstawowe czynniki, które mogą zmienić to podejście. Pierwszy to sytuacja zewnętrzna, która może przekroczyć pewne progi zagrożenia dla Polski. Uznamy wtedy, że pobór powinien zostać odblokowany i na nowo powinniśmy rozpocząć zasadniczą służbę wojskową, a drugi, nasz wewnętrzny, bardzo poważny, który wkrótce dotknie nas z całą intensywnością, to jest wielki kryzys demograficzny. Jeśli rzeczywiście dojdzie do sytuacji, w której nie będziemy w stanie naborem ochotniczym z zaciągu ochotniczego wypełnić potrzeb sił zbrojnych, niewykluczone, że będziemy zwracać się jako wojskowi do polityków z takim wnioskiem. Niemniej póki co wszystkie wskaźniki tego naboru ochotniczego wskazują, że osiągamy te cele, które sobie zakładaliśmy, więc to nie jest kwestia najbliższej przyszłości. Z drugiej strony też ja bym zachęcał wszystkich do porozmawiania na ten temat. Jako wojskowi jesteśmy gotowi do tego, aby taki dialog rozpocząć i mając pod uwagę te wyzwania demograficzne, zwłaszcza dzisiaj, warto się zastanowić, jaki mógłby być taki pobór, w jaki sposób moglibyśmy go zorganizować, aby on był społecznie akceptowalny, a jednocześnie realizował swoje funkcje.
Czyli sukces tych dobrowolnych programów jest tym czynnikiem, który wpłynie na to, czy kiedyś w przyszłości będzie pobór albo go nie będzie?
Dokładnie tak, dokładnie tak. Między innymi dlatego drugą ścieżką programu gotowości, którego jeszcze nie testujemy teraz w ramach pilotażu, jest tak zwana ścieżka rezerw, czyli sposób, w jaki budujemy dzisiaj nasze rezerwy. Już w wakacje przyszłego roku rozpoczynamy, otwieramy szkolenia wojskowe właśnie dedykowane rezerwom. To od odpowiedzi społecznej na ten program między innymi zdecyduje o to, czy będziemy rekomendować jako wojskowi, czy nie będziemy rekomendować tego rozwiązania.
A rozumie pan generał te młode osoby, które spojrzały na to powiadomienie, to samo, które dostałem ja i stwierdzili, że no, mam lepsze rzeczy do zrobienia.
Wie pan, nie jestem dzisiaj jeszcze przygotowany, żeby powiedzieć, jaka jest struktura wiekowa osób, które zgłosiły się do programów gotowości.
Ale rozumiem, że na młodych liczycie przede wszystkim.
Tak, tak. Ja w ogóle mam wielkie zaufanie do młodego pokolenia. Obserwuję dzisiaj młodych żołnierzy, którzy wstępują do służby jako ochotnicy i z tej perspektywy, no, ja jestem, proszę mi wierzyć, spokojny o przyszłość Polski.
Jaka będzie miara sukcesu tego dobrowolnego programu? To znaczy, ilu chciałby pan mieć ochotników jako dowódca?
Proszę pana, w szczycie, kiedy mieliśmy zasadniczą służbę wojskową, a może nie w szczycie, ale w 95 roku do zasadniczej służby wojskowej 70 tysięcy żołnierzy wcieliliśmy. Dzisiaj nasza dobrowolna zasadnicza służba wojskowa to jest około 30 tysięcy, około 10 tysięcy to jest roczny nabór do terytorialnej służby wojskowej, więc tutaj 30 tysięcy uczestników takiego programu rocznie w zupełności wypełnia nasze potrzeby.
Ten program, który jest skierowany do cywilnych No to przede wszystkim przygotowywanie na sytuację zagrożenia. Taka obrona cywilna trochę. To rzeczywiście jest coś, co może przechylić czarę w czasie sytuacji konfliktowej, zbrojnej?
Oczywiście, że tak, bo między innymi to postawa społeczna definiuje to, czy będziemy w stanie prowadzić długotrwały konflikt zbrojny lub też będziemy w stanie opierać się długotrwałej presji, która nie będzie wojną, ale będzie na przykład takim działaniem hybrydowym. Czy będziemy na tyle spójni, zjednoczeni i przygotowani na to, aby się długotrwale opierać takiej presji militarnej. Dzisiaj ewentualne żelazna kurtyna będzie przebiegać już w zupełnie innym miejscu niż granica pomiędzy wschodnimi a zachodnimi Niemcami. Będzie przebiegać między innymi na granicy Polski i zresztą obserwujemy to na granicy z Białorusią. To się dzieje.
Amerykański sekretarz wojny w tej wypowiedzi z ostatnich dni powiedział jeszcze jedną rzecz. Czas, by Stany Zjednoczone przestawiły swój przemysł na czasy wojenne, na tryb wojenny. To jeżeli USA dochodzą do takiego wniosku teraz, czy to oznacza, że my powinniśmy dojść do tego wniosku wczoraj?
Tak, to jako wojskowi mocno o to apelujemy, aby polski przemysł zaczął nadążać za transformacją sił zbrojnych. I w dużej mierze tak się dzieje. Widzimy, jak odtwarza się zdolność do produkcji amunicji, widzimy też wysiłki ponoszone po stronie przemysłowej. No niemniej to jest wciąż z mojej perspektywy niezadowalające. Liczę na to, że tutaj przemysł będzie jeszcze bardziej aktywny.
Bo na razie to tempo jeszcze dla dowódcy wojskowego zadowalające nie jest. Tempo produkcji amunicji.
Myślę, osiągniemy te zdolności do produkcji amunicji, myślę, już w najbliższych latach. Zresztą to jest wyzwanie, można powiedzieć, nie tylko Polski, ale całości sojuszu. Ja również myślę o przemyśle w kontekście innowacji, jego zdolności do produkcji rozwiązań innowacyjnych, do szybkości, z jaką odpowiada na potrzeby sił zbrojnych. To jest dzisiaj bardzo ważny czynnik tego, jak ten przemysł funkcjonuje, jak odpowiada potrzebom ludzi w mundurach.
To, co w odbiorze społecznym stało się naszym najważniejszym zadaniem w ostatnich miesiącach, to obrona przeciwdronowa. Po tym jak spora grupa tych urządzeń wleciała na nasz teren, dla Polaków stało się to bardzo ważne. My jesteśmy w stanie się skutecznie zabezpieczyć?
Robimy wszystko, aby tak było i między innymi jutro będziemy prezentować w Nowej Dębie pewien system antydronowy Merops Interceptor, który pozyskaliśmy dzięki tutaj wsparciu Stanów Zjednoczonych. Pierwsze systemy dotarły do Polski, czekamy na kolejne. To będzie system, który będziemy integrować z naszym systemem obrony przeciwlotniczej i również będzie działał jako dedykowany system obrony przeciwko tak zwanym dronom operacyjnym, czyli klasy Shahed Gerań 2 w nomenklaturze rosyjskiej. Więc już jutro zaprezentujemy możliwości tego systemu, a jeśli chodzi o inne obszary, to też w najbliższych dniach Ministerstwo Obrony Narodowej będzie komunikować też duży projekt związany z obroną przeciwdronową i przeciwlotniczą, bo te obszary nam się silnie dzisiaj łączą.
Niektórzy eksperci twierdzą, że realistycznie potrzebujemy lat, żeby zapobiec takiemu zdarzeniu jak to z września.
Trudno mi mówić o latach. My myślę, że lat nie mamy, dlatego te apele o to, aby patrzeć na przemysł, jego zdolności produkcyjne również w tym kontekście innowacyjnym, w kontekście dostosowania się do zagrożeń, które istnieją i które mogą zaistnieć. Ja stawiam, że nie będziemy potrzebowali lat przy tym tempie, w jakim dzisiaj rozwijamy te zdolności. Myślę, że to jest rok do 2 lat maksymalnie.
W kontekście tarczy Wschód wiele osób myśli przede wszystkim o fizycznych zaporach, które tam są, ale te systemy przeciwdronowe, przeciwpowietrzne mają być też istotną częścią tarczy.
Tak, jak najbardziej. To nie sprowadzajmy tego do fizycznych zapór, o czym pan powiedział. To będzie bardzo duży system przeciwdronowy, ale też bardzo duży system sensorowy, który ma dawać nam wczesne ostrzeganie i dosyć głęboko umieć dostrzegać to, co się dzieje na terenie przeciwnika. Więc musimy na to patrzeć jako na taką kombinację fizycznych zapór i systemów elektroniki, walki elektronicznej, które mają nas czynić nie tylko efektywnymi w obszarze rażenia, ale również rozpoznania.
Podobno systemy i laserowe mają być też częścią tego systemu. O tym powiemy w drugiej części naszej rozmowy. Generał Wiesław Kukuła, szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, jest gościem Sygnałów Dnia Radiowej Jedynki. Więcej na portalu YouTube Polskiego Radia. To już brzmi jak te wspomniane wcześniej Gwiezdne Wojny, jeżeli lasery mają drony zwalczać.
No to jeszcze nie będzie się działo z przestrzeni kosmicznej lub w przestrzeni kosmicznej, jak zakładał program Gwiezdnych Wojen, ale tak, dzisiaj rzeczywiście dużą zmienną na polu walki wprowadzają systemy dronowe i ich efektywność między innymi obserwowaliśmy nawet nad terytorium Polski. Ale z tej perspektywy dużym game changerem mogą być systemy bazujące na energii skierowanej, czy też na laserach, które są w stanie efektywnie oddziaływać na tego typu zagrożenia. I rzeczywiście jest to część projektu Tarcza Wschód. Czynimy dużo wysiłków dzisiaj, aby takie zdolności pozyskać lub też, co by było bardziej sensowne, produkować tutaj w Polsce.
Jak ważne dla tych planów są unijne pożyczki z programu SAFE?
Bardzo ważne. Bardzo ważne, bo dzisiaj one dają nam pewną projekcję taniego pieniądza, tańszego niż jeśli chodzi o te narzędzia związane z zadłużeniem, niż inne oferowane pożyczki na rynku. Więc daje nam to możliwość akceleracji naszych zdolności przy akceptowalnych kosztach.
Ukraina miała być pomocna w budowaniu naszych zdolności przeciwdronowych. Padła zapowiedź ze strony Ministerstwa Obrony Narodowej, że ich doświadczenie będziemy wykorzystywali. Czy to się dzieje?
Tak, tak. Mogę powiedzieć, że wojna na Ukrainie jest dzisiaj źródłem bardzo wielu doświadczeń, ale nie przenosimy ich jeden do jeden, bo nie ma większego błędu niż przygotowywanie się do wojny, która jest lub która była. Przyszła wojna będzie inna, co nie znaczy, że szeregu doświadczeń nie pozyskujemy, pozyskujemy je przez kontakty bilateralne. Mamy tu pełną otwartość ze strony Ukrainy. Pozyskujemy ją również przez kanały sojusznicze. Mamy w Polsce JATEC, instytucję odpowiedzialną za kreowanie doświadczeń dla całego sojuszu, więc dzisiaj tak naprawdę nie jest problemem pozyskanie doświadczeń, tylko ich agregacja i decyzja o tym, które z tych wniosków implementujemy w naszych siłach zbrojnych.
Strona ukraińska jest chętna do przekazywania tej wiedzy, wychodząc z założenia, że dobrze, żebyśmy my ją mieli?
Tak, jak najbardziej. Jak najbardziej. Między innymi to, co będziemy prezentować jutro, w dużej mierze zostało zbudowane od technicznej strony na bazie doświadczeń. Mówię tutaj o Merops Interceptor, o tym systemie. Na bazie doświadczeń zdobytych właśnie na Ukrainie, na bazie nawet oceny efektywności tego systemu na Ukrainie.
Jak pan patrzył na rozwój wojny na Ukrainie, trzeba było wyrzucić część podręczników wojskowych, czy one jednak nadal znajdują zastosowanie?
No, one znajdują zastosowanie jak najbardziej. Dzisiaj tak naprawdę poszerza nam się skala narzędzi walki, ale pamiętajmy, że też wojna na Ukrainie jest w dużej mierze zdefiniowana słabościami każdej ze stron. I to te słabości w dużej mierze przekładają się na to, w jaki sposób ta wojna jest dzisiaj prowadzona.
Powiedziałem wcześniej, że w takim postrzeganiu społecznym najciekawsze są teraz systemy antydronowe. Wydaje się, że to jest ta jedyna warstwa, na której należy się skupić w budowaniu sił odstraszania. Ale no nadal my pozyskujemy tradycyjne wyposażenie, takie jak na przykład ostatnio czołgi koreańskie, kolejna partia dotarła do naszego kraju. To dla pana jako dowódcy nadal jest baza, nadal jest podstawa?
Tak, to no musimy tutaj przede wszystkim sobie jasno powiedzieć, że drony są kolejnym narzędziem, który jakby rozszerza katalog środków walki, którymi posługuje się żołnierz, ale nie przewracają one pola walki.
Czyli armatohaubice K9 dalej będą w użyciu.
Tak. Gdy dzisiaj spotykam się ze swoimi kolegami z Ukrainy, zawsze słyszę prośbę o donację, o to, co przekazane im mogłoby wpłynąć na to, w jaki sposób walczą, i zawsze armatohaubice, amunicja do nich lub też statki powietrzne, czy, przepraszam za tą nomenklaturę, samoloty i śmigłowce są dla nich potrzebą numer jeden.
Czy nasi zachodni sojusznicy też się obudzili? Portal Politico ostatnio pisał o dużych inwestycjach, które Niemcy chcą poczynić w swoje systemy obronne.
Myślę, że tak, że dzisiaj coraz więcej państw jakby zaczęło już jednoznacznie interpretować to, co się dzieje na wschodniej flance NATO i rozumieć, że w NATO mamy jeszcze artykuł 3, który określa to, że każde z państw jest zobligowane do budowania własnych zdolności obronnych, które dopiero sumowane dają tą siłę NATO. I z tej perspektywy obserwujemy to zresztą nie tylko w Niemczech, w wielu państwach zachodnich, że wydatki na obronność rosną. Zresztą to było nawet też ustalenie szczytu, ostatniego naszego szczytu NATO, gdzie państwa zadeklarowały zdecydowany wzrost środków na obronność. Niestety dopiero w perspektywie roku 2035 ten stan finałowy zostanie osiągnięty, te 5% na wydatki obronne, ale z drugiej strony jest narysowana mapa drogowa i dzisiaj wzrost środków na obronność w państwach członkowskich NATO jest faktem.
Niektórzy opisują to jako turbo doładowanie, to co Niemcy robią ze swoim przemysłem zbrojeniowym. To pana cieszy jako dowódcę, że nasz sojusznik się tak turbo doładowuje?
No tak, tutaj jeśli chodzi o Niemcy, to mamy bardzo specyficzne podejście, bo z jednej strony zawsze zamartwiamy się, że Niemcy nie robią nic, aby dostatecznie bronić się w NATO, a z drugiej strony popadamy z kolei tutaj w rozpacz, że Niemcy zaczynają się zbroić, bo chcą być efektywnym członkiem NATO.
Tak, no
No ja tylko państwu powiem, że dzisiaj wielu żołnierzy niemieckich broni polskiego nieba, stacjonują w Rzeszowie i to oni odpowiadają za polską obronę przeciwlotniczą w dużej mierze, a właściwie nie polską, tylko sojuszniczą obronę polskiego terytorium, polskiego nieba, co jest też bardzo fajnym znakiem tego, znakiem czasów, ale znakiem jedności NATO.
historia się powtarza, ale też się różni, więc tutaj nie powinniśmy szukać porównań do 39, to jest zupełnie inna sytuacja.
Nie, historia jest ważną, ważną nauczycielką, ale ona jakby nie oddaje modelu przyszłości. Musimy o tym pamiętać, że to my kreujemy to, jak ta przyszłość będzie wyglądać.
Panie generale, zapytam też o politykę, nie wdając się w szczegóły, natomiast czy dowódca wojskowy musi śledzić spory na temat obronności, czy się stara z nich wyłączyć?
Staramy się z nich wyłączyć, być ponad to. Z drugiej strony trudno nie być częścią sytuacji i z tej perspektywy mogę tylko powiedzieć tyle, że naturą demokracji są spory, to jest zupełnie naturalne, to jest kwestia tylko tego, aby te spory czynić konstruktywnymi i to jest jeden z takich walorów studiów generalskich, gdzie tam się uczy potencjalnych dowódców wojskowych w randze generała, admirała tego, jak decyzje polityczne przekładać na decyzje wojskowe i w jaki sposób wspierać polityków tutaj bardzo konstruktywnie. To jest bardzo duża wartość, ja sobie bardzo cenię ten czas studiów.
Czyli zarządzanie sporami to jest cecha, którą musi mieć dowódca w każdym kraju.
Myślę, że tak w każdym kraju demokratycznym, to tylko w państwach niedemokratycznych nie ma tego typu dylematów.
Zdarza się panu denerwować politykami?
Nie.
Na chłodno, wojskowo.
Nie mam takich sytuacji. Zresztą w dużej mierze mogę powiedzieć, że tutaj mamy daleko idącą polityczną spójność, jeśli chodzi o rozwój sił zbrojnych, czego jesteśmy świadkiem. Oczywiście są dyskusje dotyczące wielu ważnych projektów, ale podkreślam, dla mnie to jest nie tyle spór, mimo że często media kreują taką atmosferę sporu, co dyskusja o silnym charakterze merytorycznym.
Generał Wiesław Kukuła. Mam nadzieję, że to też była dyskusja o silnym charakterze merytorycznym.
Wierzę w to.
Szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego był gościem Sygnałów Dnia Radiowej Jedynki. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panu bardzo.
Była to rozmowa dnia. Udostępnij ją portal informacyjny PolskieRadio24.pl.